No i Adam Chełkowski, prezes Poznań FC. Może tak na początek, skąd taka nazwa Poznań FC?
Oj, były rozważane na początku, przy tworzeniu klubu były rozważane bardzo różne nazwy. No i w głosowaniu wygrał Poznań FC.
Czyli Poznań Football Club.
Oj nie, oj nie, to jest Poznań FC. Skrótu nie rozwijamy w żaden sposób.
Ale macie koziołka jako herb klubu.
Zgadza się, to jest nasz trzeci herb. Ten został zaprojektowany przez obecnego kierownika drużyny Michała Radłowskiego.
Prezes, ale już nie grający prezes klubu.
Zgadza się, nie grający od 2013 roku.
A wcześniej jaka pozycja?
Wcześniej grałem na lewej pomocy, na lewej obronie.
Jak jesteście zorganizowani? Czy słyszałem, że podobno każdy w zespole ma nie tylko trenować, ale przyprowadzać do klubu sponsora, to prawda?
Po części tak jest. Generalnie wszyscy odpowiadamy za klub. Wszyscy odpowiadamy za jego rozwój, odpowiadamy za jego organizację. Dlatego, kiedy odbywa się tutaj mecz domowy, spotykamy się już tak naprawdę 2 godziny przed meczem, bo przygotowujemy się ze stanowiskiem cateringowym, rozstawiamy zamki dmuchane, organizujemy tutaj imprezę dla naszych kibiców. Dopiero później chłopacy lecą na rozgrzewkę, po meczu zostajemy, wypić sobie, zjeść kiełbasę z grilla, posprzątać, więc to taki dla nas dzień meczowy trwa tak naprawdę ładnych parę godzin. Bo wszyscy jesteśmy zaangażowani. Cały klub ciężko pracuje na to, żebyśmy byli organizacyjnie jak najwyżej.
Można powiedzieć, że jesteście w 100% amatorskim klubem?
Tak trzeba powiedzieć, że jesteśmy nadal amatorskim klubem, ale staramy się robić to najlepiej, jak potrafimy i chcielibyśmy, żeby kiedyś powiedziano o nas, że robimy to profesjonalnie.
Czyli z tego wynika, że nikt nie dostaje pieniędzy za to, co robi w klubie.
W tej chwili nikt nie dostaje za to pieniędzy. Naszemu trenerowi zawodnicy płacą sami, dodatkowo poza składkami, które zbieramy. Trenerem jest nasz były zawodnik, także też wyłoniony jakby z grona zespołu. Staramy się wszystko robić wewnątrz naszej drużyny, nie szukać gdzieś na zewnątrz.
Macie, jak widzę, bardzo efektowne koszulki. To też od jednego ze sponsorów.
Koszulki mamy przede wszystkim dzięki Tomkowi Stolarczykowi, który je zaprojektował. Mamy tych koszulek naprawdę dużo. Ja się śmiejemy, że możemy i do kościoła, i w ramach piżamy. Na każdą okazję mamy koszulkę. Koszulki po części dzięki sponsorom, po części dzięki naszym zrzutkom różnym.
Po ubiegłosezonowym spadku z klasy A szybko pozbieraliście się, żeby teraz ambitnie walczyć o powrót?
Tak, to pokazują wyniki, że udało się. Ja się niepokoiłem tak naprawdę, jak będzie wyglądał ten nowy sezon, bo bardzo zależy nam na awansie. To jest ważny sezon, to jest 20. rocznica istnienia klubu i chcieliśmy, żeby właśnie ten awans uświetnił nam tę rocznicę. Pozbieraliśmy się szybko. Ja się nie bałem w ogóle o to, jeżeli chodzi o zawodników, jeżeli chodzi o ich formę, jeżeli chodzi o ich podejście. Nikt z zespołu nie odszedł, poza jednym transferem do Włoch. Także no, mamy silny zespół, silny, silny mentalnie.
Wszyscy z Poznania grają w klubie, czy...
Z Poznania i okolic.
Czyli pracują i po pracy,
Tak jest, pracują, uczą się, bo mamy i studentów, i uczniów jeszcze, także generalnie poznaniacy.
tak na koniec, w przypadku awansu jakieś premie będą specjalne?
No chyba podwyżka składki co najwyżej, bo tak to u nas działa.
Życzę oczywiście dobrej organizacji takiej jak do tej pory i oczywiście szybkiego powrotu do klasy A.
Dziękuję.